Plany się czasem zmieniają. Miał być w środę o jedenastej dwadzieścia pięć. Niestety, skoro sala zajęta, trzeba się elastycznie ustawić na inną godzinę o dwunastej trzydzieści w środę w Mechaniku, czyli Z S jeden numer jeden w Bochni. Spotkanie informacyjne dla tych wszystkich, którzy są zainteresowani wyjazdem na gitarowy rekord Guinnessa w ramach bocheńskiego autokaru gitarzystów. A póki co yy, serdecznie wszystkich już zapraszam teraz. Yy, zawsze tam parę ciekawych rzeczy się dowiecie, na czym to wszystko polega i że nie trzeba być geniuszem, wystarczy znać te pięć chwytów. Można być rekordzistą gitarowego rekordu Guinnessa. A dzisiaj kolejne nowości. Przy okazji tego, że jest spotkanie. Mamy tutaj takie resztki tego, co zostało ze starej pieczątki. Ale nie ma się co przejmować, już jest nowa i możemy dopiąć sprawę do końca. Czyli w tym momencie plakat gotowy, Karol rozwiesi i wszystko pójdzie jak z płatka. Jeszcze raz zapraszam wszystkich uczniów zespołu szkół numer jeden w Bochni na spotkanie. Thanks, Bochnia. Mam nadzieję, że się spotkamy.